To zadanie, a raczej twierdzenie, mówi o dwóch równaniach ogólnych prostych. Mamy pierwsze równanie ogólne prostej, drugie równanie ogólne prostej i mm, wiemy, że opisują one tę samą prostą. Oraz wiemy też, że takie współczynniki są różne od zera. Ponadto współczynniki tych równań są do siebie proporcjonalne. Czyli musi zachodzić tak, taki, tak, takie równości muszą zachodzić między współczynnikami. No i teraz musimy uzasadnić to twierdzenie. Tak, jeżeli mamy równania dwóch prostych, które opisują tą samą prostą oraz takie współczynniki są różne, to doprowadzimy do takich proporcji. Rozwiążmy sobie na początek taki przykładzik. Ja tutaj pod spodem zapiszę równanie prostej w postaci ogólnej. I teraz chcę, żebyście zwrócili uwagę, że jeżeli to równanie pomnożę przez jakąś stałą liczbę, na przykład przez liczbę dwa, to otrzymam równanie drugiej prostej tej postaci, gdzie w momencie dzielenia współczynników stojących przy odpowiednich x, y i tym wyrazie wolnym na końcu, tak, to są wyrazy wolne, to zobacz, co otrzymujemy. dwie czwarte, czyli jedna druga. trzy szóste, jedna druga. Minus sześć podziel przez minus dwanaście, jedna druga. Mamy tutaj ciągle identyczną proporcję. W takim razie mnożenie lub dzielenie przez pewną stałą liczbę zmienia nam tylko postać równania, ale ostatecznie proste są identyczne. No i teraz spróbujmy to twierdzenie uzasadnić na takim ogólnym przypadku. Weźmy przykładowo prostą o równaniu a dwa x dodać b dwa y dodać c dwa, to się równa zero. Przemnóżmy tą prostą, a raczej jej równanie, przez pewną stałą liczbę różną od zera. Wówczas otrzymamy k razy a dwa x dodać k razy b dwa y dodać k razy c dwa, to się równa k razy zero, to jest zero. Teraz zamieńmy te współczynniki na współczynnik a jeden, współczynnik b jeden oraz współczynnik c jeden. I zauważmy taką rzecz, że a jeden to się równa k razy a dwa.
Oraz b jeden to się równa k razy b dwa oraz c jeden to się równa k razy c dwa. Jeżeli każde z tych równań podzielimy przez, odpowiednio przez a dwa, b dwa, c dwa, to otrzymamy taką proporcję. a jeden do a dwa to się równa k, b jeden do b dwa to się równa k oraz c jeden do c dwa to się równa k, gdzie zapiszemy a dwa, b dwa, b dwa, c dwa to są liczby różne od zera. Zgodnie z założeniem. Skoro w każdym mm, współczynniku, w każdym ilorazie otrzymaliśmy ten sam współczynnik proporcjonalności, no to możemy postawić między tymi ilorazami znak równości i ostatecznie zapisać, że a jeden do a dwa równa się b jeden do b dwa równa się c jeden do c dwa, co kończy dowód.